Redakcja Gazety Policyjnej przedstawia numer siódmy, lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Lipcowy numer naszej gazety zawsze w jakiś sposób no, musi się łączyć ze świętem policji.
Piotr Maciejczak, redaktor naczelny.
Ustawowo w dziewięćdziesiątym roku, a wraz z ustawą o policji pojawiło się święto, aby uczcić pierwszą ustawę o Policji Państwowej. dwudziestego czwartego lipca została dziewiętnastego roku uchwalona i na jej cześć obchodzimy święto policji właśnie w ten dzień. Z tej okazji oczywiście w naszym numerze na początku życzenia, życzenia i od ministra spraw wewnętrznych, i od komendanta głównego, i od dyrektor Z E R, M S W I A. To na pewno miłe gesty ze strony władz polskiej policji. Głównym materiałem w tym numerze będzie zasadniczo rozmowa z komendantem głównym policji, inspektorem Markiem Boroniem. Postanowił komendant udzielić nam wywiadu. Bardzo się z tego cieszymy, tym bardziej, że jego zakres jest szeroki. Naprawdę mówimy w nim o bolączkach polskiej policji, o problemach, które zgłaszają policjanci w listach do naszej redakcji. I komendant na większość tych rzeczy, w zasadzie no, na wszystkie, o które pytamy, odpowiada. Dlatego warto ten materiał przeczytać, no szczególnie jeżeli jest się pracownikiem lub policjantem.
Na polsko-białoruskiej granicy od trzech lat trwa kryzys inspirowany przez władze Federacji Rosyjskiej i Republikę Białorusi.
Tomasz Dąbrowski, dziennikarz.
Przygraniczny rejon jest destabilizowany, wiemy o tym wszyscy. Trwają próby też polaryzacji opinii publicznej na ten temat, jak postępować z ludźmi, którzy nielegalnie granice naszego państwa przekraczają. Wiemy też wszyscy, że kilka tygodni temu w obronie tej granicy zginął polski żołnierz. I tak oto w pierwszych dniach czerwca komendant główny policji skierował na naszą wschodnią granicę dosyć znaczne siły policyjne. Nasi koledzy mają wspierać tam w takich bezpośrednich działaniach, ale też szkoleniowo wojsko i Straż Graniczną.
A ty tam pojechałeś?
Pojechałem tam razem z fotografem Jackiem Herokiem, żeby zobaczyć, jak ta służba na granicy polskiej, ale też jest to wschodnia granica Unii Europejskiej, jak ta służba w rzeczywistości wygląda dwadzieścia cztery godziny na dobę i spędziliśmy z policjantami w tym miejscu na pasku kilka dni i nocy. Zobaczyliśmy, jak to wygląda realnie.
Na pasku?
Pasek, popularne stwierdzenie pasek między policjantami, żołnierzami, Strażą Graniczną, używa się tego określenia w stosunku do wąskiej drogi, która znajduje się za płotem na granicy z Białorusią. Za płotem jest wąska droga, którą nazywamy paskiem, i drugą krawędzią tej drogi są zasieki z drutu tak zwanej koncertiny. Wiedza o tym, jak to wszystko wygląda, jak wygląda ta służba, na co mogą się przygotować policjanci, którzy będą też delegowani do tej służby, przekazujemy w reportażu Powrót na granicę. Zapraszam.
Na pewno ciekawymi materiałami w naszym numerze lipcowym będą też relacje z policyjnych zawodów. No nie są to stricte zawody sportowe w rozumieniu lekkiej atletyki, judo czy czegokolwiek w tym guście, tylko to są zawody profesjonalne z tego, czym policjanci zajmują się na co dzień. W tym numerze mamy ratownictwo wodne. No ten element jest szczególnie istotny w służbie policjantów, właśnie służby wodnej. No to jest niby prewencja, ale generalnie komisariaty rzeczne bądź wodne w Polsce istnieją. Jak najbardziej zrzeszają tam w swoich szeregach specjalistów, którzy potrafią nie tylko nadzorować i egzekwować przepisy związane z ruchem na wodzie, bądź też na przykład z kłusownictwem, ale także ratować ludzkie życie. Drugi konkurs zawodowy, właśnie zawody to legendarny już praktycznie, realizowany co roku policjant ruchu drogowego, to u nas pod tytułem Mistrzowie Drogówki.
Konkurs Policjant Ruchu Drogowego ma tak już dużą tradycję, że tak naprawdę chyba każdy na nim był.
Krzysztof Chrzanowski, dziennikarz.
To ciekawe są zmagania. Policjanci muszą pokonać odcinek samochodem, radiowozem. Bardzo szybki odcinek. Muszą bardzo precyzyjnie jeździć na motocyklu. Muszą uratować człowieka, co prawda człowieka gra fantom, ale jednak oni reakcje mają prawdziwe. Muszą dobrze strzelać, muszą też mieć wiedzę z przepisów, wiedzę z pierwszej pomocy. Te wszystkie elementy składają się na dosyć trudny konkurs, turniej, bo to turniejem trzeba by nazwać, bo przecież w końcu rywalizują ze sobą i to są najlepsi policjanci z wszystkich województw, z każdego województwa po dwóch. Ciekawostką, czego nie napisałem w materiale, ale wydaje mi się ciekawe, że w tym roku zwycięzcą był policjant, który w zeszłym roku był tuż za podium, nie dostał się, ale tak się zawziął, że w tym roku na pierwszym miejscu był. Ja go poznałem, tego policjanta, na kursie motocyklowym w Legionowie. Tak go obserwowałem, widziałem, że ma ambicje i teraz został pierwsze miejsce.
Gratulujemy.
Jak najbardziej. To mocny zawodnik.
Jeszcze jeden element zawodów dotyczy zawodów ratowniczych. Zapraszam do ich przeczytania, bo jest w tym materiale dosyć ciekawy wątek związany z tym, jak policjanci, którzy rywalizowali w zakresie udzielania kwalifikowanej pierwszej pomocy przedmedycznej, już w trakcie zawodów, bądź też zaraz po nich, kiedy wracali do rodzinnych miejscowości, no, najechali na wydarzenia, w których musieli rzeczywiście te swoje umiejętności, które przed chwilą weryfikowali na zawodach, musieli sprawdzić w praktyce i zrobili to bardzo dobrze, z doskonałym skutkiem. Zapraszam, życiowe zawody ratownicze, materiał o medycynie w policji.
W policji, jak i w każdej innej służbie ćwiczenia są jednym z elementów, które przygotowują do realnych sytuacji. I takim ćwiczeniem był Sokrates dwadzieścia cztery, który odbył się w wodociągach warszawskich i w oczyszczalni ścieków Czajka. Tam według scenariusza terroryści wdarli się na teren wodociągów warszawskich przy Koszykowej, czyli jak to mówią warszawskich filtrach. Wzięli zakładników, wszystkie służby pojawiły się, wszystkie, czyli policja, straż pożarna, wojsko. Wojsko toczyło kordonem całe filtry. Policja miała tam negocjatorów, policja miała sztab zarządzającego tą sytuacją, policja też miała tam kontrterrorystów. Po negocjacjach wielu udało się przeprowadzić szturm, dzięki któremu terroryści zostali ujęci. To takie scenariusz. Naprawdę wszystko, tak jak na ćwiczeniach, wygląda bardzo dynamicznie, wygląda ciekawie, ale niektóre momenty wydają się, że nic się nie dzieje, a to wtedy pracują negocjatorzy. Także tutaj dużo jest fajnych obrazków, dużo ciekawych zdjęć. Natomiast w Czajce, czyli dokładnie w oczyszczalni ścieków warszawskiej, tam z kolei skażenie chemiczne i ładunek wybuchowy, który tam został puszczony z drona, neutralizowany przez pirotechników. Też wszystko wyglądało ciekawie. Duże tereny, potężne ilości sprzętu, ludzi, działań. Także to duże ćwiczenia, chociaż cicho o nich tak naprawdę, no bo to jednak mimo wszystko takie działania nie mogą być tak do końca jawne.
W tym numerze mamy dwa wywiady. Jeden już wspomniany z naszym szefem, komendantem głównym, inspektorem Markiem Boroniem. Natomiast drugi z emerytowanym generałem, wiceszefem polskiej policji, generałem Adamem Rapackim.
Generał Adam Rapacki jest chyba najbardziej znanym policjantem.
Elżbieta Sitek, dziennikarka.
Jest twórcą Centralnego Biura Śledczego, byłym zastępcą komendanta głównego, byłym wiceministrem spraw wewnętrznych, obecnie emerytem i prezesem Stowarzyszenia Generałów Policji R P. Wywiad dotyczy tegoż właśnie stowarzyszenia. Generał opowiada, jak ono powstało dwadzieścia lat temu, jakie cele były zakładane, jak te cele są realizowane, Opowiada o tym, jak kultywują tradycje policyjne, a także wypowiada się też na temat aktualnej sytuacji policji. Polecam, bo sporo ciekawych rzeczy można się z tego wywiadu dowiedzieć.
Postanowiliśmy napisać o czymś, co jest mało znane, a jednocześnie coraz częściej spotykane. Otóż nie wiem, ilu czytelnikom mówi cokolwiek określenie CITES, a chodzi o egzotyczne gatunki zwierząt, będące pod ochroną, a często po prostu niebezpieczne dla życia i zdrowia ludzi. Skorpiony, krokodyle, węże, kobry, boa i tak dalej, które mogą pojawić się w naszym kraju, hodowane przez niektóre osoby. No, okazuje się, że na taki chów należy mieć zezwolenie, a w przypadku braku jego posiadania bądź też ujawnienia handlu nielegalnego takimi okazami, bądź też znęcania się nad nimi, no jest określona procedura reagowania i taki poradnik praktyczny o roboczo nazwanym CITESach zamieściliśmy w naszym lipcowym numerze.
Jak co miesiąc w rubryce Pomagamy i chronimy mamy osiem historii. Wszystkie są ciekawe, ale w tym miesiącu dwie moim zdaniem się wyróżniły.
Katarzyna Chrzanowska, Biuro Komunikacji Społecznej K G P.
Pierwsza to była taka, że policjanci normalnie jechali sobie i zauważyli, że na jezdni stoi samochód. Była to siedemdziesięciojednolatka, która nie mogła go odpalić. Okazało się, gdy policjanci poszli do przodu samochodu, że on się zapalił. Więc kazali jej wyjść z tego samochodu w bezpieczne miejsce i przystąpili do gaszenia. Wezwali straż. Na szczęście pojazd udało się ugasić, a kobieta wróciła bezpiecznie do domu.
Nie mogła zapalić, a się okazało, że się palił w międzyczasie.
Tak. Tak, ona nie, mo- ona nie mogła zapalić tego samochodu i właśnie policjanci chcieli zobaczyć, co się stało. Najpierw zobaczyli dym, a później się zrobił z tego dymu ogień. Więc no, uratowali tak naprawdę kobiecie, no być może życie, tak?
Mhm.
Druga historia z kolei, to jest nagranie z monitoringu. Policjant jechał sobie prywatnym samochodem poza służbą i nagle zauważył, że na środku drogi stoi kobieta z dzieckiem na rękach i krzyczy, wołając pomocy. Podbiegł do niej oczywiście i kobieta mu powiedziała, że jej trzyletnia córka zakrztusiła się lizakiem podczas jazdy. No więc policjant wziął tą dziewczynkę, udzielił jej pierwszej pomocy, no i udało się, że ona wypluła tego lizaka, zaczerpnęła powietrza i wszystko wróciło do normy i skończyło się dobrze, dzięki temu, że on tam się pojawił i zatrzymał się.
A gdyby ktoś chciał znaleźć ten film, to jak to znaleźć?
Jest u nas na stronie internetowej policja kropka p l oraz na lokalnej stronie K P P Augustów. Jako ciekawostkę dodam jeszcze, że jedna z historii jest o policjantach z sąsiedztwa, dokładniej z Jeleniej Góry, więc jeśli chcecie się dowiedzieć, o czym jest historia, to zachęcam do przeczytania naszej gazety.
Mamy też taki lżejszy, wakacyjny temat trochę o policyjnych bajkopisarzach. Jakby to nie brzmiało, nie chodzi broń Boże o wypełnianie notatników służbowych w sposób artystyczny. Wręcz przeciwnie, znaleźliśmy dwoje i to z różnych stron Polski, ale obydwoje pracujący w pionie ruchu drogowego. Policjantka i policjant, którzy piszą bajki dla dzieci, wydają je drukiem i cieszą się one naprawdę dużym powodzeniem. Oczywiście nawiązują w nich do tematyki bezpieczeństwa, policji, ale jednocześnie robią to w taki sposób, że dzieci są naprawdę zachwycone i osiągnęli w tej dziedzinie spore sukcesy. O policyjnych bajkopisarzach znajdziecie tekst w naszym lipcowym numerze. A materiał prawny, jak co numer, tym razem nasi prawnicy postanowili napisać o udziale związków zawodowych w postępowaniu o zwolnienie policjanta ze służby w policji. Dość ważny element, każdy, kto pracuje bądź służy, wie, że związki zawodowe stanowią w przypadku jakichś problemów w pracy też dodatkową linię obrony. W związku z tym w tym materiale wyjaśniamy, jakie są konkretnie możliwości związków zawodowych i udział w postępowaniach. No, poza tym w numerze oczywiście policyjne kalendarium, czyli historia, informacje z kraju, takie ostatnie najważniejsze, no, między innymi chociażby informacja o nowym zastępcy komendanta głównego policji, inspektorze Michułce, który niedawno objął stanowisko właśnie wiceszefa polskiej policji do spraw kryminalnych. I jego sylwetkę również przedstawiamy w tym numerze. Serdecznie zapraszam do lektury.
Kontynuacja medali imienia podkomisarza Struja. Kolejni dwaj funkcjonariusze czy funkcjonariuszki?
Policjanci, kolejni policjanci, kolejne działania. Tym razem wybrałem policjantów z dwóch skrajnych części Polski, bo jeden jest z Braniewa, drugi spod Przemyśla, ale historie mogą być podobne, bo i tu, i tu ratują człowieka. Także tak naprawdę miejsce nie ma znaczenia, ma znaczenie działanie.
I oczywiście wszystkich czytelników, jak za każdym razem tradycyjnie, zapraszamy do kontaktu. Przypominam, adres mailowy gazeta kropka listy małpa policja kropka gov kropka p l. Wszystkie maile czytamy, nie każdy temat przyjmujemy. W momencie, kiedy już przyjmiemy, na pewno się skontaktujemy, ale jesteśmy wdzięczni za każdy sygnał, bo to oznacza, że nas czytacie i widzimy reakcję i też wiarę w to, że Gazeta Policyjna jest w stanie coś działać. I to wiara jest w pełni uzasadniona w mojej ocenie. Co będzie w następnym numerze? Przede wszystkim Święto Policji. O ile w tym numerze odnosimy się do niego troszeczkę z takim jeszcze dystansem, bo jeszcze nie było tych obchodów, tak już w sierpniowym numerze tradycyjnie na pewno o tych obchodach napiszemy dość dużo. A co jeszcze? No to zostanie na razie tajemnicą.